Punkt pierwszy. Otwarcie obrad. Wysoka Rado, szanowni goście. Otwieram trzecią sesję Rady Gminy w obecnej kadencji. Na wstępie informuję Państwa, że sesja Rady Gminy jest transmitowana i utrwalona za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania z obrad podlegają udostępnieniu w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Gniewoszów oraz na stronie internetowej Gminy Gniewoszów. Klauzula informacyjna dotycząca przetwarzania danych osobowych w związku z transmisją sesji Rady Gminy jest wywieszona na drzwiach wejściowych na sali konferencyjnej oraz na sali konferencyjnej. Przy formułowaniu wypowiedzi proszę nie używać personaliów osób fizycznych. Ustawowy skład Rady wynosi piętnastu radnych, na sali obrad jest czternastu radnych. Stwierdzam kworum zdolne do podejmowania prawomocnych uchwał. Sesja Rady Gminy została zwołana prawidłowo. Wszyscy radni zostali poinformowani o sesji. Serdecznie witam radnych, a w ich imieniu i w imieniu własnym witam wójta gminy Gniewoszów pana Marcina Gaca, sołtysów oraz pracowników Urzędu Gminy. Punkt drugi. Ustalenie porządku obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad. Punkt drugi. Ustalenie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu. Punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności wójta za okres między sesjami. Punkt piąty. Podjęcie uchwał w sprawie litera A. W sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Gniewoszów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego pierwszego, litera B. W sprawie wprowadzenia zmian do uchwały numer pięćdziesiąt cztery łamane przez trzysta dziewiętnaście łamane przez dwadzieścia trzy Rady Gminy w Gniewoszowie z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Litera C. W sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego w publicznym przedszkolu i oddziale przedszkolnym w publicznej szkole podstawowej, których organem prowadzącym jest Gmina Gniewoszów. Litera D. W sprawie zasad i okoliczności używania herbu, flagi, flagi stolikowej, baneru i pieczęci Gminy Gniewoszów, wójta Gminy Gniewoszów i przewodniczącego Rady Gminy Gniewoszów. Litera E. W sprawie wyrażenia zgody na dzierżawę na czas oznaczony nieruchomości stanowiących własność Gminy Gniewoszów. Punkt szósty. Wolne wnioski i punkt siódmy. Zamknięcie obrad. I czy są uwagi lub wnioski do porządku obrad? Ja wnoszę wniosek o zdjęcie w punkcie piątym litery E uchwały w sprawie wyrażenia zgody na dzierżawę na czas oznaczony nieruchomości stanowiących własność Gminy Gniewoszów.
I poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem wniosku, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam fakt przyjęcia wniosku o wykreślenie litery F w punkcie piątym porządku obrad. Przechodzimy zatem do realizacji porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu. Protokół z obrad drugiej sesji Rady Gminy w Gniewoszowie był udostępniony w biurze Rady Gminy i radni mieli możliwość zapoznania się z jego treścią. Czy są uwagi do treści protokołu? Poddaję pod głosowanie fakt przyjęcia protokołu z drugiej sesji Rady Gminy. Kto jest za przyjęciem protokołu? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Stwierdzam, że protokół z drugiej sesji został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Sprawozdanie z działalności wójta za okres między sesjami Rady Gminy. Proszę pana wójta o zabranie głosu i przedstawienie stosownego sprawozdania.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Zacznę od przetargów, jakie mamy zakończone. Na ostatniej sesji mówiłem Państwu o przetargu zakończonym na budowę dróg w naszej gminie. Już podpisaliśmy umowy z wykonawcami. Przypomnę tylko, to jest pięć odcinków w miejscowościach takich jak Marianów, Sławczyn, Borek Regów, Markowola, Kolonia, Zwola, Sarnów. Wartość tej inwestycji to sześć milionów dwieście tysięcy złotych. Mieścimy się w, w założonym planie finansowym. Mieliśmy na ten cel przezna- przeznaczone sześć milionów czterysta tysięcy. Dofinansowanie na to, na to działanie to jest, proszę Państwa, ponad sześć milionów złotych. Termin wykonania do stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Rozpisaliśmy również i wpłynęły nam oferty na wymianę oświetlenia w naszej gminie. Ofert nam wpłynęło bardzo dużo, bo dwanaście. Na chwilę obecną, proszę Państwa, czekamy na wyjaśnienia Dwóch oferentów będziemy ten przetarg rozstrzygać, ale na szczęście również mieścimy się w założonym planie finansowym. Przypomnę, że na to działanie otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości czterystu tysięcy złotych. Też, proszę Państwa, już przetarg został rozstrzygnięty, podpisana umowa z wykonawcą, rozpoczęła się, rozpoczął się remont budynku świetlicy wiejskiej w miejscowości Zwola. Koszt całej inwestycji to dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Otrzymaliśmy na to zadanie dofinansowanie z samorządu województwa mazowieckiego w wysokości dwieście tysięcy złotych. Termin zakończenia realizacji to październik. I proszę Państwa, też nam się udało odebrać, tak, zakupić samochód strażacki marki Volvo dla O S P Wysokie Koło. Tutaj, proszę Państwa, wartość samochodu milion sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Dofinansowanie udało nam się pozyskać z trzech źródeł. Była to Mazowiecka Jednostka Wdrażania Programów Unijnych, środki samorządu województwa mazowieckiego, jak i środki z z Funduszu Ochrony Środowiska. Łączne dofinansowanie to ponad milion złotych. Także samochód mamy, z tego co wiem, już brał udział w akcjach, także sprawdza się. Z mojej strony tyle. Dziękuję bardzo.
Czy są pytania do przedstawionej informacji? Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwał, litera A. W sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Gniewoszów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Proszę panią skarbnik o odczytanie i omówienie projektu uchwały.
Uchwała, uchwała Rady Gminy Gniewoszów z dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Gniewoszów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Na podstawie obowiązujących przepisów uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale Rady Gminy Gniewoszów z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Gniewoszów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego pierwszego z późniejszymi zmianami wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. W załączniku numer jeden wieloletnia prognoza finansowa Gminy Gniewoszów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego pierwszego otrzymuje brzmienie z załącznika numer jeden do uchwały. Punkt dwa. W wykazie wieloletnich przedsięwzięć Gminy Gniewoszów, Gniewoszów stanowiących załącznik numer dwa do zmienianej uchwały określone w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Gniewoszów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Jeżeli chodzi o zmiany w wieloletniej prognozie finansowej, to są zmiany podyktowane zmianą w uchwale budżetowej. W, w przedsięwzięciach to są przede wszystkim dotyczące zmiany wypłaty środków z Polskiego Ładu dotyczącej budowy sali gimnastycznej w Wysokim Kole.
Uchwała została szczegółowo omówiona w dniu wczorajszym na komisjach.
Czy są pytania do przedstawionego projektu uchwały? Poddaję fakt przyjęcia uchwały pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do litery B. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian do uchwały nr pięćdziesiąt cztery łamane przez trzysta dziewiętnaście łamane przez dwadzieścia trzy Rady Gminy w Gniewoszowie z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Proszę panią skarbnik o odczytanie i omówienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Gniewoszowie z dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wprowadzenia zmian do uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok nr pięćdziesiąt cztery łamanej na trzysta dziewiętnaście łamanej na dwadzieścia trzy Rady Gminy w Gniewoszowie z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Gminy w Gniewoszowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Tabela numer jeden do uchwały budżetowej plan dochodów budżetowych na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Tabela numer dwa do uchwały budżetowej plan wydatków budżetowych na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Tabeli numer trzy do uchwały budżetowej plan wydatków majątkowych na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. W wyniku powyższych zmian w paragrafie pierwszym i drugim uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok otrzymują następujące brzmienie. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Ustala się dochody w łącznej kwocie trzydzieści dziewięć milionów dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy złote i trzydzieści osiem groszy, z tego bieżące w kwocie dwadzieścia dwa miliony dwadzieścia pięć tysięcy dwieście dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt cztery grosze, majątkowe w kwocie siedemnaście milionów siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta czterdzieści jeden złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Punkt drugi. Ustala się wydatki w łącznej kwocie czterdzieści cztery miliony sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt cztery złote pięćdziesiąt cztery grosze, z tego bieżące w kwocie dwadzieścia dwa miliony siedemset pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści jeden złotych sześćdziesiąt groszy, natomiast majątkowe w kwocie dwadzieścia jeden milionów czterysta trzydzieści osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt cztery grosze. Paragraf drugi, punkt pierwszy. Ustala się deficyt budżetu gminy w wysokości pięć milionów dziewięćdziesiąt sześć tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych szesnaście groszy, który zostanie sfinansowany przychodami pochodzącymi z emisji obligacji w kwocie dwa miliony, nadwyżki budżetowej z lat ubiegłych w kwocie jeden milion trzysta piętnaście tysięcy dziewięćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt osiem groszy, Ze spłaty pożyczek i kredytów udzielonych ze środków publicznych w kwocie dwieście trzydzieści pięć tysięcy sześćset trzydzieści sześć złotych, niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikającym z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych, związanych ze szczególnymi zasadami wykonania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie sto trzydzieści osiem tysięcy sto sześćdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Są to środki z konkursu Rosnąca Odporność z przeznaczeniem na zwalczanie zakażeń, zapobiegania rozprzestrzeniania się, profilaktyką oraz zwalczaniem skutków, w tym społeczno-gospodarczych COVID dziewiętnaście w kwocie sto trzydzieści jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy złote siedemdziesiąt sześć groszy i niewykorzystanych w poprzednim roku środków zgodnie z artykułem dwieście siedemnaście ustęp dwa punkt osiem w kwocie sześć tysięcy pięćset osiem złotych szesnaście groszy oraz wolnych środków z lat ubiegłych w kwocie jeden milion czterysta siedem tysięcy siedemset trzydzieści pięć złotych czterdzieści sześć groszy. Ustala się przychody budżetu w kwocie pięć milionów pięćset czterdzieści sześć tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych szesnaście groszy z tytułu emisji obligacji w kwocie dwa miliony, nadwyżki budżetowej z lat ubiegłych w kwocie jeden milion siedemset sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt osiem groszy, ze spłaty pożyczek i kredytów udzielonych ze środków publicznych w kwocie dwieście trzydzieści pięć tysięcy sześćset trzydzieści sześć złotych, niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikającym z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie sto trzydzieści osiem tysięcy sto sześćdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Są to środki z konkursu Rosnąca Odporność z przeznaczeniem na zwalczanie zakażeń, zapobiegania rozprzestrzeniania się, profilaktyką oraz zwalczaniem skutków, w tym społeczno-gospodarczych COVID dziewiętnaście w kwocie sto trzydzieści jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy złote siedemdziesiąt sześć groszy, niewykorzystanych w poprzednim roku środków zgodnie z artykułem dwieście siedemnaście ustęp dwa punkt osiem, sześć tysięcy pięćset osiem złotych szesnaście groszy oraz wolnych środków z lat ubiegłych w kwocie jeden milion czterysta siedem tysięcy siedemset trzydzieści pięć złotych czterdzieści sześć groszy. Paragraf trzeci uchwały. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i obowiązuje w roku budżetowym dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jeżeli chodzi o poszczególne załączniki, zostały wczoraj szczegółowo omówione na komisjach.
Czy są pytania do przedstawionego projektu uchwały? Poddaję fakt przyjęcia uchwały pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania?
Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do litery C. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego w publicznym przedszkolu i oddziale przedszkolnym w publicznej szkole podstawowej, których organem prowadzącym jest Gmina Gniewoszów. Uchwała Rady Gminy w Gniewoszowie w sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego w publicznym przedszkolu i oddziale przedszkolnym w publicznej szkole podstawowej, których organem prowadzącym jest Gmina Gniewoszów. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Gminy Gniewoszów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, ustęp pierwszy. Publiczne przedszkole i oddział przedszkolny w publicznej szkole podstawowej prowadzone przez Gminę Gniewoszów zapewnia bezpłatne nauczanie, wychowanie i opiekę przez pięć dni w tygodniu od poniedziałku do piątku w wymiarze pięciu godzin dziennie. Ustęp drugi. Bezpłatne nauczanie, wychowanie i opieka, o których mowa w ustępie pierwszym, obejmują realizację programu wychowania przedszkolnego określonego w odrębnych przepisach. Paragraf drugi. Wysokość opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego przez uczniów objętych wychowaniem przedszkolnym do końca roku szkolnego w roku kalendarzowym, w którym kończą sześć lat, wprowadzonym przez Gminę Gniewoszów w publicznym przedszkolu i oddziale przedszkolnym w publicznej szkole podstawowej w wymiarze przekraczającym czas zajęć, o których mowa w paragrafie pierwszym ustępie pierwszym, wynosi jeden złoty dwadzieścia groszy za każdą rozpoczętą godzinę zajęć pobytu dziecka w przedszkolu. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Gniewoszów. Paragraf czwarty. Traci moc uchwała numer dwa łamane przez piętnaście łamane przez osiemnaście Rady Gminy w Gniewoszowie z dnia dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego w publicznym przedszkolu, którego organem prowadzącym jest Gmina Gniewoszów. Paragraf piąty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i wchodzi w życie od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czy są pytania do przedstawionego projektu uchwały? Poddaję fakt przyjęcia uchwały pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania?
Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do litery D. Podjęcie uchwały w sprawie zasad i okoliczności używania herbu, flagi, flagi stolikowej, baneru i pieczęci Gminy Gniewoszów, wójta Gminy Gniewoszów i przewodniczącego Rady Gminy Gniewoszów. Uchwała Rady Gminy Gniewoszów w sprawie zasad i okoliczności używania herbu, flagi, flagi stolikowej, baneru i pieczęci Gminy Gniewoszów, wójta Gminy Gniewoszów i przewodniczącego Rady Gminy Gniewoszów. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Gminy uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale Rady Gminy Gniewoszów numer pięćdziesiąt sześć łamane przez trzysta trzydzieści siedem łamane przez dwadzieścia cztery z dnia dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie ustanowienia herbu, flagi, flagi stolikowej, baneru i pieczęci Gminy Gniewoszów, wójta Gminy Gniewoszów i przewodniczącego Rady Gminy Gniewoszów wprowadza się następujące zmiany. Po paragrafie szóstym dodaje się paragraf sześć a w brzmieniu: Zasady i okoliczności używania herbu, flagi, flagi stolikowej, baneru i pieczęci Gminy Gniewoszów, wójta Gminy Gniewoszów i przewodniczącego Rady Gminy Gniewoszów. Dodaje się załącznik numer osiem w brzmieniu jak w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Gniewoszów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Czy są pytania do przedstawionego projektu uchwały? Poddaję fakt przyjęcia uchwały pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu szóstego. Pytania i wnioski. Proszę radnych o zgłaszanie pytań i wniosków. Proszę sołtysów o zgłaszanie pytań. Przechodzimy do punktu siódmego. Zamknięcie obrad. Stwierdzam, że porządek obrad został wyczerpany. Zamykam obrady trzeciej sesji Rady Gminy w Gniewoszowie w dziewiątej kadencji. Dziękuję. Trochę cię. No.